O, jestem. Raz, dwa, raz, dwa. Dzień dobry. Próba mikrofonu. Mam nadzieję, że mnie słychać. Witajcie. Krzysztof Markowski z tej strony. W dwudziestym trzecim odcinku Markowski czyta. I uwaga, Markowski nie czyta książek w tych odcinkach. Markowski opowiada o książkach, które przeczytał. Jeszcze raz to powtórzę. Markowski nie czyta w tych odcinkach książek. Opowiada o książkach, które warto przeczytać i co te książki Markowskiemu dały. Takie jest założenie mojej serii i zwracam na to uwagę, bo już dwie osoby zwróciły właśnie mi z kolei uwagę, że ja nie czytam książek. To nie jest czytelnia, to jest recenzja bardziej. Dzisiaj mam dla Was wyjątkową książkę, która zrobiła na mnie ogromne wrażenie parę, parę lat temu. Jest to książka pod tytułem Uwierz w siebie, <clears throat> poznaj swoją moc. Claude M. Bristol. Claude M. Bristol. Zresztą mocno sfatygowana książka. Uwierz w siebie, poznaj swoją moc. Cóż mogę powiedzieć? Potęga samoświadomości, potęga świadomości, wszystkie te tematy związane z kreowaniem, z wizualizacją e, znajdziesz w tej książce. Znajdziesz też podpowiedzi, jak uwierzyć w siebie. E, Ja zacytuję to, co jest z tyłu książki, to, co napisał autor. To, co cię kształtuje, to twoja rodzina, przyjaciele, otoczenie, jakie sobie dobierasz, twoje lektury. Jeśli chcesz, by przyszłość ułożyła się po twojej myśli, masz dalekosiężne plany związane z sukcesem zawodowym czy osobistym, musisz zadbać o to, by te czynniki wspierały twój rozwój, zamiast go hamować. Wszystko, czego ci potrzeba, by osiągnąć zamierzone cele, znajdziesz w sobie. Musisz jedynie uwolnić swój potencjał. Znamy to. Oczywiście książek tego typu motywujących, książek inspirujących, mówiących o sile drzemiącej w nas jest bardzo dużo. To jest jedna z książek, która na mnie zrobiła ogromne wrażenie. Kim jest Claude Bristol? Jest to były dziennikarz prasowy, biznesmen, który, który studiował przez całe życie praktycznie naukę o potędze umysłu. Sam twierdzi, że nauka o potędze umysłu jest nauką tak starą jak sam człowiek. Był taki okres w życiu autora, gdzie on pożerał wszystkie możliwe książki o tej te- tematyce, ale jednocześnie oprócz czytania brał udział w wielu, wielu spotkaniach. Miał taką pasję, żeby jeździć, poznawać ludzi. Również uczestniczył w wykładach i spotkaniach spirytualistów, różnych stowarzyszeń religijnych, w tym Stowarzyszenia Chrześcijańskiej Nauki, Nowe, Nowej Myśli, um, Unity Church. Tutaj wymienia, wymienia wszystkie te organizacje, które miał okazję odwiedzić, który, z których miał okazję wymienić się doświadczeniami, posłuchać.
Ponieważ chciał wiedzieć, co tak naprawdę kieruje człowiekiem i jaka to jest wiara wewnątrz człowieka, która <clears throat> potrafi przenosić góry, bo przecież mówi się, że wiara przenosi góry. I tak naprawdę w poszukiwania, w poszukiwaniu odpowiedzi na te pytania przemierzył praktycznie cały świat, ale jeszcze brał udział na przykład w amerykańskich siłach ekspedycyjnych podczas pierwszej wojny światowej, był dziennikarzem wojskowym, potem został bankierem inwestycyjnym, był wiceprezesem dużej spółki Pacific Coast. Jako młody, co ciekawostka, jako młody bankier bardzo często, jak pewnie wiecie, też mam taki nawyk, że jak czegoś słucham albo o czymś opowiadam, lubię rysować sobie, tak? Jakieś symbole, symbole, znaki. Zdarza nam się często malować w czasie rozmowy, w czasie pracy. On jako młody bankier zawsze rysował sobie symbol dolara. Zawsze na kopertach, na kartkach rysował sobie symbol dolara. Co jeszcze? Opowiada też zdarzenia ze swojego życia, które, które przekonały go o tym, jak silna jest siła sugestii, siła afirmacji, siła wiary. Tych historii tutaj jest po prostu cały bank historii, więc warto sobie poczytać historię o tym, jak płynął statkiem w Japonii, wybrał się w rejs ze względu na kuchnię, bo chciał, chciał koniecznie posmakować tej kuchni. I tak naprawdę wymyślił sobie, że chciałby poznać kapitana tego statku, dowiedzieć się jak najwięcej o tej, o tej linii, którą, którą płynął. No i tak się stało, że zwizualizował sobie, że będzie siedział koło kapitana, koło kapitana w restauracji. Dokładnie taka sytuacja miała, miała miejsce. Coś, co można by nazwać magią, czy siłą, siłą wiary. On za każdym razem obserwował to i doświadczał w swoim życiu. Zresztą trzeba też sobie przypomnieć, że terapie, które są na przykład terapiami, które nas prowadzą do zdrowia, to są terapie, które wymagają no jednak wiary. Wiara zawsze, czyli efekt placebo, zawsze wspiera terapię. Jest lepiej, jak pacjent, osoba chora wierzy w terapię. Co ciekawe, Claude Bristol zwraca uwagę na to, że siła naszego umysłu jest niepodważalnie, niepodważalnie udowodnione, że, że siłą umysłu jesteśmy w stanie wykreować bardzo wiele w naszej rzeczywistości. Właściwie wszystko, co się, co się rozpoczyna od myśli, ma szansę stać się czymś materialnym. Wszystko, ten komputer, ta książka, yy, krzesło, na którym siedzie, siedzę, było kiedyś najpierw myślą, czyli urodziło się jako pomysł w głowie tego, kto potem nadał mu ten materialny kształt. I co ciekawe, Claude Bristol mówi, że dziwi się na przykład ludziom wykształconym, bo jest bardzo dużo wykształconych ludzi, którzy nie wierzą w siłę umysłu. I jest to pewien paradoks. Jak mówi sam autor, każdy z tych ludzi, odnosząc sukces, musiał użyć siły umysłu, której istnienie neguje. Dosyć szczegółowo autor opisuje, czym są efekty myślowe, zjawisko myśli, jak to według, według niego i według badań myśli jako nieograniczona siła jest w stanie stworzyć tak naprawdę wszystko, co człowiek sobie wyobrazi. Też jest bardzo fajne takie zdanie. To, kim jesteś, definiują twoje myśli. Zresztą też jest takie powiedzenie, że to, kim jesteś dzisiaj, jakim człowiekiem jesteś, co posiadasz, co zdobyłeś, co osiągnąłeś, to jest kwestia tego, co myślałeś, czy myślałaś na swój temat w przeszłości. Zresztą myśl jest przewodnim, pierwotnym źródłem wszystkiego bogactwa, wszelkich sukcesów, jak mówi T. Harv Eker, czyli autor książki Bogaty albo biedni, po prostu różni mentalnie. Jest taka wspaniała książka, którą polecam, może kiedyś o niej poopowiadam, której właśnie, której właśnie autor zasłynął z tego, że pokazuje różnicę w myśleniu pomiędzy ludźmi bogatymi a ludźmi biednymi. Um, tak, no zresztą przykładów tego, jak, jak silna jest sugestia, jak silna jest afirmacja, wizualizacja, myśl, mamy mnóstwo, począwszy od Biblii, gdzie jest napisane, jak sobie posie- posiejesz, tak zbierzesz. Szekspir mówił, nic nie jest dobre ani złe, takie staje się w naszych myślach. Albo jak sobie pościelesz, tak sobie wyśpisz. Tak, jest takie powiedzenie. Zresztą, co ciekawe, pewnie znacie film, książkę Sekret. Są dokładnie te same tematy, które porusza Claude Bristol w swojej książce. Okazuje się, że o potędze myśli wiedzieli starożytni, wiedzieli przywódcy religijni, królowie, mężowie stanu, wojownicy. Bo to ludzie o silniejszych umysłach potrafili przejąć władzę. Znając, jaka jest, jaka jest siła sugestii, siła w zasadzie hipnozy, bo też trzeba pamiętać, że wielu z tych ludzi, zresztą o przykładach zaraz powiem, wykorzystało siłę umysłu w złych celach w naszej historii. Stajemy się tym, co komplementujemy, kontemplujemy. Stajemy się tym, co kontemplujemy, czyli to, o czym myślimy. Inaczej mówiąc, powiedział George Russell, znany irlandzki publicysta, pisarz i poeta. Czyli krótko mówiąc, na całym świecie znajdziemy dowody na to, jak, jak, jaką wielką mocą dysponujemy jako ludzie. Jest też bardzo fajny cytat. Ostatnio postanowiłem, że będę wdrażał w moje filmy cytaty. Mianowicie cytat zatytułowany Eldorado w, w rozdziale Eksperymenty myślowe.
Eldorado. Kraj płynący złotem i klejnotami leży u progu każdego człowieka. Twoja bonanza znajduje się tuż u twoich stóp. Twoje szczęście jest na wyciągnięcie ręki. Wszystko jest wewnątrz. Nic nie jest na zewnątrz. Chociaż często może się wydawać, że ludzie osiągają powodzenie jedynie dzięki zwykłemu szczęściu albo też zdobywają je chciwością lub siłą. Człowiek, wszyscy razem i każdy z osobna, ma prawo do życia w dostatku. To oczywiste. W związku z tym znowu potwierdzenie na to, że wszystko co na zewnątrz, najpierw zaczyna się wewnątrz. I z tym, że po, rozpo- po rozpoznaniu siły i roli potęgi myśli, trzeba sobie uzmysłowić jedną bardzo ważną rzecz, mianowicie trzeba bardzo precyzyjnie wskazywać, czego tak naprawdę się chce, a nawet nie chce, tylko co czujesz, myśląc o sobie w przyszłości, czyli jakim człowiekiem się chcesz stać poprzez emocje, poprzez to, co czujesz na swój temat. Zdrowy, bogaty i szczęśliwy. To jest zbyt ogólne. Czasami pytając ludzi, kim byś chciał być, jakie chciałbyś wieść życie, odpowiedź zdrowy, bogaty i szczęśliwy jest zbyt ogólnikowe. To też nie jest coś, co wzbudza emocje, bo jest to wyświechtanym sformułowaniem. Więc to, co jest bardzo ważne, to żeby sobie precyzyjnie określić, kim się stanę za dwa, za pięć, za dziesięć lat i jakie temu towarzyszą emocje, jak o tym myślę, jak sobie to wizualizuję. To jest bardzo, bardzo istotne, na to zwracajcie proszę uwagę. Co jeszcze? Cały rozdział związany z myślami, emocjami, odczuwaniem. To jest też połączenie harmonicznych fal mózgu i serca. O tym już mówiłem wielokrotnie w moich odcinkach, że nasze mózgi i nasze serca emitują konkretną falę elektromagnetyczną. I ta prawdziwa kreacja następuje wtedy, kiedy następuje harmoniczna, czyli harmoniczne połączenie fali mózgowej i fali serca, czyli tego, co odczuwamy. Jest opisana też cała teoria wibracji, jak to wygląda. Zresztą badanie fal mózgowych czy fal serca to nie jest nic nowego. Pamiętajmy, że serce pompuje krew, w której jest żelazo i jest to tak naprawdę cewka elektromagnetyczna, która tworzy, która tworzy właśnie tą falę jak silnik. Jak silnik. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku doktor Burs, współpracownik na Yale, Yale University, po dwunastu eksperymentach, gdzie badał stworzenia żywe, określił, opisał, opracował tak zwane biopole. Czyli pokazał, że każdą żywą istotę otacza elektryczna aura. Tak, wiemy, co to są badania Kirliana. Był taki rosyjski naukowiec, który badał właśnie tą aurę, to te światło, fotony, które nas otaczają.
Już Pitagoras, wielki matematyk, filozof, który żył w szóstym wieku przed Chrystusem, mówił, że wszystko, co istnieje, jest rodzajem drgania, jest rodzajem energii. Więc to, co myślimy, jest tak naprawdę wysyłaniem fali w przestrzeń, wysyłaniem tak naprawdę zamówienia. To, co myślimy, to, co czujemy. I zresztą, jak sobie popatrzymy na nasze zmysły, czyli wzrok, słuch, węch, dotyk, smak, to są, tak naprawdę odbieramy fale elektromagnetyczne. Jeśli patrzymy na zielony liść, to odbieramy wibrację tego koloru odbieraną przez oko. Tak naprawdę nie widzimy kolorów, widzimy wibracje, które interpretujemy jako kolory. Podobnie z zapachem. Jak sobie poszukacie, będziecie chcieli zobaczyć, jak, jak my wąchamy, jak działa mechanizm wąchania, to jest tak naprawdę czynnik, który wywołuje w nas reakcję na zapach, powoduje przeskok elektronów. My tak naprawdę ten zapach odbieramy jako, również jako wibrację. Jest też w książce bardzo fajny eksperyment, polecam eksperyment z korkiem, z igłą i z kawałkiem papieru. To jest eksperyment na siłę naszego umysłu. Jak myślami możemy poruszać no, kawałkiem papieru. Ja to zrobiłem, powiem Wam, niesamowita sprawa. Otwierają się zupełnie nowe, nowe możliwości, zupełnie inaczej patrzysz na to, jak myślisz i co myślisz. Nie będę zdradzał, jak wygląda to ćwiczenie, jest opisane w książce. Kolejna sprawa, kwestia modlitwy. Też jest to opisane, z jakiego poziomu, dlaczego modlitwy się nie sprawdzają. Większość modlitw niestety jest wypowiadana z poziomu braku. Czyli jest wibracja potwierdzająca, że mamy brak i wysyłamy informację o braku. I dostajemy zwrotnie zdarzenia, sytuacje, okoliczności, które potwierdzają ten fakt. Czyli tak naprawdę modlitwa powinna być dziękczynna. Jest taka piękna opowieść o indiańskim wodzu, który poszedł się modlić o deszcz. Jedną z tych przypowieści chyba opowiadał nawet Fryderyk Karzełek ostatnio. Mianowicie modlił się ten Indianin z wdzięcznością za, to jakby modlił się i dziękował za doświadczenie deszczu. Czyli był, wszedł w stan, w którym wyobrażał sobie padający deszcz, jak po nim ścieka, wyobrażał sobie, jak jego stopy grzęzną w, w mule, w błocie, które stworzyła woda. On wytworzył w sobie emocje i, i podziękowanie za to, że to się już stało. Czyli nie modlił się o drogi Bo, Panie Boże, czy jakkolwiek sprowadź na nas deszcz, bo nam brakuje deszczu. Nie, tylko wchodził w stan, kiedy odczuwał, że to już się stało.
A pamiętamy, jak modlił się na przykład Kargul, tak, który mówił: spuść Panie na pole, to Pawlak, spuść Panie na pole Kargula wszystkie plagi egipskie, tylko się nie pomyl i nas Pawlaków nie doświadczyj. Tak, jak się modlimy. Co ciekawe, Sir Arthur Eddington, angielski astrofizyk, który miał bardzo duży wkład w stworzenie, w stworzenie teorii względności Einsteina, powiedział kiedyś taką rzecz, że absolutnie wierzy, że umysł ma siłę wpływania na grupy atomów. Zresztą wiele eksperymentów to potwierdziło, że tak jest, że my siłą umysłu jesteśmy w stanie kreować materię. Umysł ma siłę wpływania na grupy atomów, nawet zmienić ich zachowanie. To jest bardzo ciekawe. Oraz że historia świata nie jest zdeterminowana przez prawa fizyki i tak naprawdę może być zmieniona wolą człowieka. To jest coś nieprawdopodobnego, bo wszystkie przepowiednie, zresztą yy, czytam teraz książkę, która będzie kolejną książką, o której będę opowiadał, mianowicie Efekt Izajasza Grega Bradena. Fantastyczna książka, która mówi właściwie o tym samym, tylko troszkę w innym kontekście. Bardziej w kontekście starożytnych źródeł, też tych wszystkich przepowiedni spisanych w księgach. Dokładnie mówi o tym, że my jesteśmy potężnymi istotami i potrafimy kreować swoim nastawieniem, swoim, swoją wizualizacją, swoim właściwie żądaniem tego od rzeczywistości, że to się dzieje. Wiemy też o podziale na umysł świadomy, umysł podświadomy. Zresztą jak chcecie sobie, no to podam wam takie jedno ćwiczenie, można sobie w momencie, kiedy szukamy czegoś, bo tak naprawdę przedmioty, które gdzieś nam zaginęły, czy to będą nożyczki, kombinerki, czy cokolwiek ci zaginęło, one nie zaginęły. One zmieniły tylko <laughs> miejsce przebywania. Jeżeli zadasz sobie pytanie, jakby to było, gdybym na przykład teraz znalazł te nożyczki, czy te zapałki, czy cokolwiek szukasz i po prostu puść to. I zobaczysz, jaka magia będzie się działa, bo u mnie na przykład w większości czasu, w większości przypadków to po prostu działa. Gdzie zaraz przychodzi informacja i ja wiem, gdzie to, gdzie to szukać. Jest też cały rozdział poświęcony podświadomości. Podświadomość odgrywa kluczową rolę w magii wiary. Im szybciej to zrozumiesz, tym szybciej zaczniesz osiągać to, czego pragniesz. Jest też mnóstwo powołań się na autorów prac z zakresu psychologii, psychiatrii, podświadomości, źródło potęgi. Nie będę już tego wymieniał, bo znajdziecie to w książce. Jest oczywiście podział ten, o którym wspomniałem, czyli świadomość, podświadomość i że podświadomość jest to istniejąca poza czasem i przestrzenią potężna stacja nadawczo-odbiorcza. Tak to jest to określone, jest to źródło siły, instynktów, podstawowych pragnień. Co jeszcze? Jest to skarbiec pamięci, potężny magazyn informacji.
Komunikuje się na wszystkich poziomach ze światem fizycznym, umysłowym, psychicznym. I według wielu badaczy również ze światem duchowym. I ta siła podświadomości to jest intuicja, to są emocje, to jest pewność, inspiracja, sugestia, wyobraźnia. Więc to też znajdziecie w książce Uwierz w siebie, poznaj swoją moc. Jak działa podświadomość. Jest cały rozdział poświęcony sile sugestii, rytuały, które są w systemach religijnych, od bicia w tantamy po wypowiadanie tekstów, czyli wibracje dźwiękowe. Te wszystkie mantry to jest też działanie falą elektromagnetyczną. Powtarzanie mistycznych tekstów przez wielu mnichów, przez lamów w Tybecie, czyli afirmacje, powtórzenia. No były też przypadki osób, które powtarzały te afirmacje, te sformułowania w złych celach, typu, typu na przykład Adolf Hitler czy Stalin. Stalin, który był uważany za wielkiego hipnotyzera, który powtarzał właśnie sugestie i hipnotyzował masy. Zresztą w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku Instytut Współczesnej Hipnozy określił Stalina jako hipnotyzera mas. Zresztą hipnoza, sugestia jest wykorzystywana przez ludzi, przez władców. Na przykład w Japonii władcy uczyli dzieci od najmłodszych lat, czyli powstawali fanatycy, fanatyczni wojownicy. Pamiętamy kamikadze, tak? Czyli osoba, która poświęci życie za honor ojczyzny. Harakiri, czyli rytuał popełnienia samobójstwa w momencie, kiedy utraciło się honor. Podobnie zresztą siłę umysłu stosuje się też w sporcie. Wielokrotnie można przeczytać o tym, że trenerzy i psychologowie używają siły sugestii, a wybitni trenerzy potrafią przy prawie przegranym meczu tak zmobilizować zawodników, że są w stanie po prostu rzucić wszystko na ostatnią szalę i wygrać mecz. Jest mnóstwo książek na ten temat, mnóstwo filmów. Czyli zobaczcie, wszystko to potwierdza, jak, jak potężnym instrumentem dysponujemy, dysponujecie. Kwestia jest zrozumienia, jak ten mechanizm działa. Jest cały rozdział związany z sztuką tworzenia obrazów mentalnych, czyli jak tworzyć te obrazy mentalne. Jak na przykład przekształcać nawyki myśli, których się boisz, w coś, co, coś, co spowoduje, że zaczniesz działać, przestaniesz się tego bać. Tak? W, w, w sprzedaży na przykład używa się często takich technik, że jeżeli masz klientów, których się boisz, na przykład wyobraź ich sobie w strojach kąpielowych. Załóżmy, że wchodzisz na salę pełną twoich klientów, masz do nich przemawiać i boisz się takiej sytuacji, bo oni wszyscy w garniturach. Wyobraź sobie, że siedzą w strojach kąpielowych. Użyj wyobraźni. I to jest coś, co możecie od razu sprawdzić, czy to po prostu działa.
To, o czym mówi też autor, to to, że stosunkowo niewiele osób tak naprawdę ma wielkie pragnienia. Większość zadowala się znalezieniem niewielkich rozwiązań dla siebie, niewielkich nisz, tak naprawdę życiu, ży, życiem na minimum. Bardzo zachęcam Was, ta książka zrobiła u mnie bardzo dużą robotę, wywarła ogromne wrażenie, pomogła mi w tym całym rozwoju osobistym. Jest cały rozdział związany z techniką lustra, czyli jak, jak uwolnić swoją świadomość, jak stworzyć obraz tego, co chcesz, plus jak działać. Jest też mnóstwo, mnóstwo historii ludzi, <clears throat> których, które opisuje, <clears throat> które opisuje autor, jak właśnie dzięki, dzięki sile sugestii, dzięki sile afirmacji stworzyli to, o czym marzyli. Bo wszystkie materialne rzeczy są najpierw ideą, pomysłem, wyobraźnią. I to uwaga, często ludzie używają słowa masakra. Zauważyliście? Albo nie potrafię, nie nadaje się. Słowa mają potężną moc. Uważajcie, co mówicie, bo to jest moc sprawcza. To, co myślisz, jeśli do tego jeszcze połączysz uczucie i przekonanie, że tak jest, to tak jest. Zamiast narzekać, pomyślcie, jaki to przywilej żyć w tym świecie, gdzie masz tak potężne narzędzie i tak potężne możliwości. Co jeszcze? No, książka naprawdę wspaniała, mówi o tym, czym jest sukces, jak powstaje dzięki wytrwałości, jak człowiek jest w stanie wykreować, nawet w późnym wieku. Jest historia siedemdziesięciolatka, który, który codziennie, co tydzień właściwie wprowadza nową rzecz, drobiazgi, które robi po raz pierwszy, po to, żeby utrzymywać siebie na wysokim poziomie kreacji, na wysokim poziomie mentalnym, intelektualnym. Jest też, ile mamy, dwadzieścia trzy minuty, dużo, jest też rozdział o kobietach i kobiety i nauka o wierze. No to jest bardzo ciekawy wątek, dlatego że często o tym rozważałem i rozmawiałem. Kobiety mają tą przewagę nad nami, facetami, że są bardzo emocjonalne i więcej czują. A jak już wspominałem, siła naszego, naszej wyobraźni, siła kreacji jest związana z czuciem, z emocjami. Więc kobietki jesteście z definicji predysponowane do tego, żeby kreować. Bo kobieta to kreacja, zresztą cud narodzin jest dzięki kobiecie, to ona daje życie nowemu człowiekowi. Gdy kobieta zrozumie swoją moc, nie, jest nie do zatrzymania. Zresztą autor mówi, że przebudzone kobiety będą miały kiedyś kontrolę nad światem i będą, jeżeli będą wytrwałe w swoich postanowieniach, bo coraz więcej kobiet zaczyna się przebudzać, zaczyna widzieć swoją moc, no to tak naprawdę, zresztą za każdym wielkim przywódcą, mężczyzną, liderem, wodzem stoi wspaniała kobieta. No patrzcie, ile wspaniałych kobiet. Ostatnio oglądałem film o Marii Skłodowskiej-Curie, wspaniałej Wspaniałej pani naukowiec, zresztą podwójnej noblistce, jako pierwsza kobieta otrzymała Nobla, jako pierwsza podwójnego Nobla za, za odkrycie pierwiastków promieniotwórczych, zresztą ze swoim mężem. Bardzo fajny film powstał, zachęcam. No jest to temat na, odręb, na odrębny film, czyli wiara kobiety i, i to, w jaki sposób one to kreują. Jest też rozdział związany mm, o wierze, która sprawia, że myśli stają się rzeczywistością. Eksperymenty. Eksperymenty na przykład z, ze zwierzętami, ale też jest, jest teoria splątania atomów. Wiemy, że fizyka kwantowa opisuje splątanie atomów i komunikowanie się atomów zupełnie innym mechanizmem niż fala elektromagnetyczna, niż światło. I szybciej, właściwie nawet nie można powiedzieć, że szybciej, bo w sposób natychmiastowy. Był też taki eksperyment, który był związany z rzucanymi na takiej tablicy kuleczkami, które leciały w sposób losowy. Ta tablica była przezroczysta, znaczy była szyba z przodu, było widać, jak one lecą. Były takie kołeczki równomiernie rozłożone i te piłki leciały z, no, zgodnie z rachunkiem prawdopodobieństwa, spadały jakoś losowo, mm, równomiernie rozkładały się na dnie. <clears throat> Było tam ich kilkaset tych piłek. I eksperyment polegał na tym, że przyprowadzano osoby, które koncentrowały się na, na tym, żeby więcej piłek spadało po jednej ze stron. I ten eksperyment powtarzano setki, tysiące razy i udowodniono, że myśli kierują właśnie większą część tych piłek w jedno miejsce. Czyli myśl jest w stanie wpływać na materię. To jest niesamowite. Więc zachęcam Was do tego, żeby uważać na to, co się myśli i co się mówi, bo w ten sposób kreujecie swoją rzeczywistość. To tyle o dzisiejszej książce Uwierz w siebie, poznaj swoją moc. Wiara matką ludzi wielkich. Zaprzęgnij podświadomość do wyścigu po sukces, korzystaj z siły sugestii i zwiększaj swoją skuteczność, uwierz w siebie, a inni dostrzegą i podzielą tę wiarę. Jeszcze raz, e, uwierz w siebie, poznaj swoją moc. Mocna, mocna rzecz, polecam. I do zobaczenia.